Cześć, witamy Was w pierwszym odcinku w nowym sezonie w magazynie StudioKlasa. Już nie mogłem się doczekać, kiedy znowu będę mógł omawiać te nasze kolorowe, klasowe rozgrywki. Jak widzicie, nasze studio też przeszło małą metamorfozę i Wasze gadżety zostały jeszcze bardziej wyeksponowane. Ale są także wolne miejsca jeszcze na naszych półkach, więc jeżeli jakieś kluby do nas tych gadżetów nie wysłały, a je posiadają, no to serdecznie zapraszamy, żeby nam je wysyłać bądź przynosić osobiście, bo my je na pewno pokażemy i w naszym studio umieścimy. A teraz już przechodzimy do tego, co działo się na klasowych boiskach w ten weekend. Na początek pierwsza grupa klasy okręgowej i tutaj na pozycji lidera jest drużyna Naki Olsztyn, która bardzo wysoko na wyjeździe, bo aż sześć do dwóch pokonała Czarnych Olecko. Wysoko swój mecz wygrały także drużyny Tęczy Biskupiec i Śniardwy Orzysz. I w tej grupie padły tylko jeden remis, po Jezierze Prostki zremisowały dwa do dwóch z Łyną Sępopol. I druga grupa klasy okręgowej i tutaj bardzo wysokie zwycięstwo Płomienia Turznica, który pokonał sześć jeden M K S Miłakowo. I w takim meczu można powiedzieć na szczycie, bo dwóch spadkowiczów z Forbet czwartej ligi, Olimpia Olsztynek wygrała cztery do jednego z Warmią Olsztyn. I jeszcze w takim innym ciekawym meczu Start Nidzica zremisował trzy do trzech z Polonią Pasłęk. A teraz mamy dla Was taką małą niespodziankę, nowość, która się pojawi, będzie pojawiać w naszym programie co tydzień, czyli klasyfikację strzelców każdej z klas. Tu mamy klasyfikację strzelców klasy okręgowej i jak widzimy w pierwszej grupie na czele, można powiedzieć, dwóch zawodników Naki Olsztyn, czyli Mateusz Zawadzki i Jakub Frontczak, a po dwie bramki także w tej kolejce strzelili Daniel Łydziński, Łukasz Pawłowski i Bartosz Dobroński. A w drugiej grupie klasy okręgowej mamy taką no bardzo ciekawą sytuację, bo po pierwszej kolejce bodajże trzydziestu dwóch zawodników strzeliło po jednej bramce i nawet Płomień Turznica, który wygrał swój mecz sześć jeden, tutaj te bramki rozłożyły się porówno, każdy z zawodników strzelił po jednej bramce, no to jest rzadko spotykane. Jeżeli chodzi o tą klasyfikację strzelców, to bardzo pomaga nam ją robić Artur Ignatowicz, za co serdecznie mu dziękujemy. I przechodzimy już do multimediów z klasy okręgowej. Na początek mecz Wilczek Wilkowo kontra Tęcza Biskupiec. Tęcza łatwo ten mecz wygrała, ale my mamy dla Was bramkę Daniela Werbanowskiego z tego meczu, akurat dla drużyny z Wilkowa. Zobaczcie, jakie piękne uderzenie, a co warto dodać, jest to chłopak, który jeszcze nie skończył piętnastego roku życia, więc no tym bardziej gratulujemy tak pięknego gola. Mecz po Jezierze Prostki z Łyną Sępopol i tu mamy bramkę z rzutu karnego dla drużyny z Prostek, którą strzelił Piotr Chyliński. Zobaczmy, pewne uderzenie no, dające ważny punkt drużynie z Prostek.
Mecz Olimpia Olsztynek z Warmią Olsztyn i tutaj bramka no kapitalna, po kapitalnej indywidualnej akcji Łukasza Ducha. Może jakość tego nagrania nie jest najlepsza, bo chcieliśmy Wam to trochę przybliżyć, ale no sama akcja naprawdę kapitalna, wykończenie, strzał pod poprzeczkę, bramkarz bezradny. Mecz Płomień Turznica M K S Miłakowo. Już wspominaliśmy, że bardzo wysoko Płomień to spotkanie wygrał, a jedną z bramek strzelił Łukasz Świgoń i teraz tą bramkę Wam zaprezentujemy. To jest naprawdę fajny pressing drużyny z Turznicy, odbiór piłki, no i uderzenie tuż przy słupku, nie do obrony dla bramkarza. Mecz Grunwald Gierzwałd kontra K S Drwęca Nowe Miasto Lubawskie. I tutaj mamy dwie bramki z tego meczu dla jednych i dla drugiej drużyny, Dawida Radomskiego i Łukasza Budziocha. Zobaczmy, no, jedna bramka z główki i teraz rywale odrabiają straty, także bramka strzelona głową. I spotkanie Czarni Rudzienice kontra Kormoran Zwierzewo. I tu bramka dla drużyny ze Zwierzewa po fajnej indywidualnej akcji, którą zakończył Tomasz Śnieżawski. I przechodzimy już do A-klasy. Tutaj na początek druga grupa A-klasy, ponieważ pierwsza jeszcze tych rozgrywek nie wznowiła. I no na pierwszy rzut oka rzuca się wynik Barkasu Tolkmicko, który na wyjeździe wygrał siedem jeden z Syreną z Polmlek Młynary. No i dzięki temu Barkas jest na czele tej tabeli. Wysoko swoje mecze także wygrały Pomowiec Gronowo Elbląskie, Wałsza Pieniężno i rezerwy Zatoki Braniewo. Trzecia grupa A-klasy, tutaj na pozycji lidera Błękitni Stary Olsztyn, który wygrali pięć do jednego z Burzą Słupy, a na drugim miejscu drużyna z Różnowa, która pokonała Wałpuszę zero siedem Jesionowiec pięć do dwóch. I czwarta grupa A-klasy, na pozycji lidera Orzeł Janowiec Kościelny, który wygrał z Iskrą Smykówko cztery jeden. Jeżeli chodzi o tą grupę, to chciałem zwrócić uwagę na to, że tutaj zostało rozegranych bodajże siedem spotkań i strzelono trzydzieści cztery bramki, co jest no kapitalną średnią bramkową, jeżeli by to rozłożyć na te spotkania. Najwięcej bramek padło w Mrocznie, gdzie tamtejszy K S przegrał pięć do sześciu z Jordanem Kazanice, a także osiem bramek padło w meczu Awisty Łążyn z Orłem Ulnowo i tam wynik tego meczu to cztery do czterech. No i teraz klasyfikacja strzelców, jeżeli chodzi o A-klasę. W drugiej grupie na czele Patryk Prochna z czterema bramkami na koncie. Trzy bramki ma Patryk Rafalski, a piątka zawodników następnych strzeliła po dwie bramki. I trzecia grupa A-klasy, tutaj jedynie dwie bramki strzelił Piotr Ostrowski z Różnowa, reszta zawodników ma po jednej bramce strzelonej. No i czwarta grupa na czele Paweł Osowski z Konstraktu Lubawa z trzema bramkami na koncie i reszta pozostali zawodnicy mają po dwie bramki bądź po jednej.
I multimedia z A-klasy, mecz Warmia Kłukta kontra Pomowiec Gronowo Elbląskie. I tutaj mamy bramkę Bartosza Szydlika z tego meczu strzeloną z rzutu karnego. Zobaczmy uderzenie, bramkarz zmylony, pewna bramka. Teraz gol z meczu K S Łęgajny kontra Geszwałt Uniszewo, Geczwałt Uniszewo. I zobaczmy, w jaki sposób bramkarz został w tej sytuacji przelobowany. Autorem gola Piotr Labirowski. Bardzo dobrze ten sezon rozpoczęła drużyna Jastrząb Ględy, która wygrała trzy do zera z L K S-em Tyrowo. I mamy radość po meczu drużyny z Ględ, która została umieszczona na ich profilu facebookowym. No, radość zasłużona, bo i wynik zacny. Jeszcze zdjęcie Osy Biskupiec, ponieważ Osa zrobiła sobie takie zdjęcie z pucharem, który otrzymała właśnie od Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej za to, że awansowała do A-klasy. I podobne zdjęcie Błękitni Stary Olsztyn wstawili na swój profil facebookowy. Oni wygrali tą B-klasę i także tutaj w swoim inauguracyjnym meczu takie zdjęcie z pucharem wstawili na swojego Facebooka. I jeszcze chcielibyśmy, no można powiedzieć, pochwalić drużynę Zamek Kurzętnik za plakat meczowy, jaki zrobili na ostatni mecz ligowy i pomimo tego, że ten mecz był rozgrywany na wyjeździe, ale na właśnie na swoim profilu facebookowym taki plakat umieścili i myślę, że takiego plakatu nie powstydziłyby się kluby z wyższych lig na pewno w Polsce, więc naprawdę bardzo fajna robota. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o multimedia i wyniki. Teraz przejdziemy do rozmowy z naszym gościem. Dzisiaj zaprosiliśmy Leszka Piekuta z Tęczy Miłomłyn, który jest, można powiedzieć, legendą tego klubu, a obecnie zajmuje się właśnie social mediami w klubie z Miłomłyna. Dzisiaj naszym gościem jest Leszek Piekut, który zajmuje się w tym momencie tutaj mediami Tęczy Miłomłyn. Witam Cię, Leszku. Powiedz, na początku chciałbym zacząć od inauguracji sezonu dla Tęczy Miłomłyn, bo chyba nie tak sobie tą inaugurację wyobrażaliście.
Cześć Rafał, witam wszystkich ogólnie. Inauguracja sezonu, wiadomo, że wiedzieliśmy, że będzie ciężka, jechaliśmy do Beniaminka, którzy jak wszystko tutaj strony głosiły, że się mocno wzmocnił jak na klasę okręgową. Okazało się, że nie było aż tak strasznie, co liczyliśmy. Przegraliśmy co prawda tam dwa jeden, mieliśmy swoje okazje, między innymi dwa razy trafiliśmy w słupek. Jest, jak wiadomo, wszystkie kluby myślę się borykają z tym problemem, jest jeszcze sezon taki urlopowy, nie mamy jeszcze drużyny swojej w pełni całej kadry, jeszcze trwają jakby wzmocnienia transferowe tam jednej osoby, szczególnie takiej, która nas tu na pewno wzmocni sportowo. Jednego chłopaka mamy też kontuzja, także myślę, że już dwa trzy tygodnie na pewno nasza kadra będzie mocniejsza.
Choć w porównaniu do poprzedniego sezonu niestety straciliśmy siłę ataku, bo zarówno jak nasi, dwóch naszych czołowych strzelców, Wiktor Matracki i Adrian Wasiak, zasilili Huragan Morąg. Niby straciliśmy siłę ataku bramkową, ale staramy się odbudować w tym, w tym elemencie.
No właśnie, to czy macie jakiś cel w ogóle taki postawiony na ten sezon odnośnie, nie wiem, jakiegoś konkretnego miejsca w tabeli, czy po prostu gracie tak z meczu na mecz, żeby zdobywać e, trzy punkty?
W każdym meczu to jak zawsze jest zakładane i to myślę, że większość klubów tak mówi, gramy o zwycięstwo. Cel, jaki jest postawiony przed, za, przed trenerem, przed drużyną, myślę, że nowy zarząd postawił to miejsce w pierwszej piątce. Takie miejsce jak było w poprzednim sezonie, które zajęliśmy. Naszym celem ostatnio stało się, że ogrywamy dużo młodzieży.
Mhm.
Klasyki, w klasyfikacji młodzieżowej zajęliśmy wysokie szóste miejsce. Niestety tam zabrakło nam niewiele, żeby otrzymać dofinansowanie systemu Pro Junior, ale stawiamy na młodzież, współpracujemy ogólnie, tak jak wszyscy wiedzą, z Akademią, z A P Ostróda. Także w tym roku też jeden chłopak do nas doszedł. Chcemy ogrywać młodzież i żeby ta młodzież po prostu się ogrywała na szczeblu klasy okręgowej. I ten cel, myślę, zajęcia piątego miejsca w połączeniu tej młodzieży z naszą rutyną, których także też mamy, myślę, że przyniesie oczekiwane efekty.
No właśnie, bo mówisz o młodzieży, sporo tych młodych chłopaków też gdzieś tu z okolic Ostródy, którzy, nie wiem, no nie załapali się do Sokoła czy do wyższych lig właśnie u was gra, czy właśnie też to jest jakimś takim celem, żeby no ta młodzież, która nie może grać, no teraz obecnie, nie wiem, no w drugiej lidze właśnie nie kończyła z piłką, tylko gdzieś tam u was w tej klasie okręgowej grała.
Jakoś tak się potoczyło teraz, że rocznikami nie było tych chłopców jakoś tak sporo do, do wyjęcia, bo wiadomo, że Sokół awansował tam w lidze juniorów starszych i nawet jeden chłopak od nas z drużyny juniorów młodszych przychodzi do Sokoła. Także nie było za dużo z czego wybierać, ale tak jak wspomniałeś, współpracujemy z Akademią Ostróda, trochę w mniejszym stopniu z Sokołem Ostróda, ale jeżeli pojawiają się tacy chłopcy, mają ochotę reprezentować barwy tęczy i ogrywać się na poziomie okręgowym, jak najbardziej zapraszamy i się cieszymy, że tacy zawodnicy chcą do nas przychodzić. Przychodzić.
A jak ty osobiście wspominasz ten poprzedni sezon, bo no to był chyba szczególny jakby dla ciebie sezon, a przede wszystkim jeden z momentów, o którym może nam no teraz opowiesz, bo szumnie było relacjonowany on na waszych mediach społecznościowych.
No ogólnie szumnie było relacjonowane na mediach naszych, ale ogólnie na prawie wszystkich mediach, bo tam i dwa do zera, i Gazeta Olsztyńska. No tak, postanowiłem zakończyć karierę sportową swoją. Chociaż zawsze mówię chłopakom, jeżeli będzie potrzeba taka, to zawsze im pomogę. I tak to się stało między innymi w meczu Pucharu Polski, który no, zwróciłem z urlopu i stanąłem, bo wynikał im problem z bramkarzem. Ale wracając do tematu, zakończyłem swoją karierę sportową, rozgrywając w Tęczy ponad osiemset meczy. Z Tęczą byłem związany od dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy tutaj przyszedłem. Obecnym trenerem był obecny burmistrz Miłomłyna, pan Stanisław Siwkowski. Walczyliśmy wtedy w A-klasie. Później, wiadomo, awansowaliśmy do, do klasy okręgowej, nie było czwartej ligi. Moim celem było celem, marzeniem moim było, żeby zagrać w jednym meczu mistrzowskim ze, z własnym synem. Tak się złożyło, że mój syn Kacper w zeszłym roku dołączył do Tęczy Miłomłyn, bo skończył mu się wiek młodzieżowy, juniora. Dołączył do Tęczy, no, trenuje z seniorami, coraz więcej gra, coraz więcej się ogrywa. I tak jak wspomniałem, moje marzenie było, żeby zagrać kiedyś z własnym synem. Tak się złożyło, że w ostatnim meczu, który graliśmy z G K S Stawiguda, zagraliśmy wspólnie. Happy end był taki, że jeszcze mój syn strzelił bramkę na jeden zero, którą zadedykował akurat dla mnie. Drugi happy end był taki, że minutę przed końcem udało się, udało się. Sędzia podyktował rzut karny za zagranie ręką i sędzia podyktował dla nas rzut karny. W dawnych czasach, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych byłem etatowym wykonawcą rzutów karnych w Tęczy. To się rzadko zdarza, że bramkarz wykonuje rzuty karne. I tak zakończyłem swoją karierę, strzelając jeszcze bramkę z rzutu karnego dla Tęczy na dwa zero. Wygraliśmy ten mecz pięć zero. Piękne zwieńczenie kariery sportowej. Z tego miejsca chciałbym podziękować działaczom i zawodnikom, którzy zgotowali mi te takie uroczyste pożegnanie. Naprawdę mocno się wzruszyłem, łezka popłynęła i bardzo im za to dziękuję.
No ale z tego, co tam wspomniałeś mi prywatnie, to działasz dalej, jeżeli chodzi o media społecznościowe, między innymi waszego klubu, to powiedz, jaki jest taki wasz pomysł na te media społecznościowe i czy może jest, nie wiem, jakiś plan, żeby zacząć te mecze gdzieś nagrywać dla kibiców i nie wiem, albo robić relacje na żywo, albo może jakieś skróty z tych spotkań waszych domowych.
Jeszcze zanim odpowiem na to pytanie, wspomnę, że niedawno, bo to w lipcu było nowe wybory w Tęczy, został wybrany nowy zarząd. Ja wspólnie z prezesem, z Andrzejem Bałdygą, postanowiliśmy, że nie będziemy startować już tych na kolejne kadencje. Postanowiliśmy dać szansę innym, żeby to troszeczkę inni przyjęli. Byliśmy tam bardzo długo.
Także został wybrany nowy zarząd, działa i życzę im naprawdę powodzenia w działaniu. Ja pozostałem tu, że wiadomo, chłopakom pomagam, bo to nie jest tak łatwo przejść od razu, wszystkie obowiązki przejąć. Zajmuję się stroną, mediami społecznościowymi, czyli na Facebooku oraz stroną klubową Tęczy Miłomłyn. Relacje są na bieżąco, staramy się wstawiać, jeżeli nam się uda uchwycić, wiadomo, bramki z meczy. Odnośnie meczy nagrywania, myślę, że teraz jest to bardziej do zrealizowania, bo mam więcej czasu, nie muszę się zajmować już organizacją. Myślę, że uda mi się to ogarnąć, bo niektóre mecze nagrywaliśmy, były one wykorzystywane przez trenera do analiz z zawodnikami, między innymi dzięki sprzętowi, który otrzymaliśmy od Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej po awansie do czwartej ligi. Także ten sprzęt, kamera jest cały czas wykorzystywana.
Mhm. To powiedz jeszcze, tak już puentując tą naszą rozmowę, czy jeszcze zamierzasz, zapewne nie zamierzasz odchodzić już na taką totalną emeryturę, nie odcinasz się od tej piłki, tylko gdzieś tam będziesz starał się ten sezon i następne lata jeszcze w klubie pomagać, bo pewnie po tylu latach spędzonych no tutaj w klubie trudno będzie tak całkowicie się od tego odciąć.
Powiem tak, odcinałem się z, z łezką wokół, bo naprawdę w roku ubiegłym udało się na stadionie Tęczy dokonać bardzo wielu rzeczy. Została wyremontowana trybuna, przeszła jakąś renowację, został wyremontowany parter budynku cały, który wygląda naprawdę teraz bardzo przyzwoicie. Została postawiona nowiutka trybuna z siedzeniami, zostały postawione ławki dla rezerwowych nowe. W tym roku dzięki kolejnym naszym prośbom i pomocy otrzymaliśmy dofinansowanie od marszałka wojewódzkiego na kolejny remont obiektu, czyli będzie nawadnianie automatyczne, które naprawdę bardzo mocno nam pomoże. Będzie poprawa, także jeszcze kolejna poprawa murawy. Przez to Tęcza pierwsze sześć meczy gra, gra na, na wyjazdach, nie u siebie, czyli mają ciężki start chłopacy. Ponadto udało nam się uzyskać dzięki też poparciu posła pana Babalskiego Zbigniewa dofinansowanie od Ministerstwa Sportu na kwotę stu pięćdziesięciu trzech tysięcy, a łączna inwestycja będzie ponad trzysta tysięcy remontu piętra budynku. Także można powiedzieć, że w tym roku naprawdę zostaną wykonane kolejne inwestycje, kolejne prace i można powiedzieć, że ten obiekt naprawdę, jeżeli te inwestycje zostaną zakończone, będzie wyglądał pięknie stadion, pięknie budynek.
Także można już do nas przyjeżdżać i przy, grać w przyzwoitych warunkach, a, a będzie jeszcze lepiej. Czy ja się odcinam? No nie odcinam się, no wiadomo, nie jest to tak łatwo się odciąć, biorąc pod uwagę to, że jeszcze mój syn gra w tęczy cały czas. Kibicuję tęczy, w miarę możliwości będę przy, przyjeżdżam na mecze tęczy, jak mi pozwolą obowiązki służbowe, ale nie odcinam się, pomagam chłopakom, ale już nie w takim stopniu, jak to robiłem do tej pory. Niestety, no trzeba kiedyś zejść ze sceny. Myślę, że zszedłem jako niepokonany, a mogę czoło wysoko nosić uniesione.
Okej, super, to dziękujemy bardzo, że znalazłeś czas, żeby być gościem w naszym programie, no i życzymy powodzenia w dalszych działaniach.
Również dziękuję i bardzo oglądam was, zawsze was, wasz każdy program. Myślę, że robicie super robotę. Jeszcze dodam, że tablica, którą wygraliśmy w konkursie organizowanym <laughs> przez was, działa, sprawdza się bardzo dobrze. Składam tutaj podziękowania na wasze ręce od kierownika, który już, który już nie musi nadwyrężać głosu, a tablicą może ściągać tych zawodników i każdy wie, jak ma schodzić. Także dziękuję również za zaproszenie. No i życzę powodzenia, powodzenia.
Dziękuję, bardzo się cieszymy, że prezent spełnia swoją rolę. Dzięki za rozmowę raz jeszcze. Dziękujemy Wam za obecność w pierwszym odcinku magazynu StudioKlasa. W nowym sezonie nie wystartowała jeszcze B-klasa, więc ten odcinek może jest nieco krótszy od tych, co poprzednio nagrywaliśmy. Ale dziękujemy Wam za obecność. Jeszcze raz zachęcamy do wysyłania nam kolejnych gadżetów, do wysyłania nam bramek, skrótów, interwencji bramkarzy na mój adres mailowy i do zobaczenia za tydzień.